Szokująca prawda o tym, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. To, co odkryliśmy, zmienia wszystko. Liczby nie kłamią, ale władze desperacko próbują je ukryć. Jedna z byłych republik sowieckich straciła już ponad trzecią część swojej populacji. To nie jest kryzys. To katastrofa demograficzna na skalę, jakiej Europa nie widziała od czasów wojny. Ryga, kiedyś tętniące życiem miasto, dzisiaj przypomina opuszczone muzeum. Puste ulice, zamknięte sklepy, wyludnione dzielnice. Ale to dopiero początek. Analitycy ostrzegają, za dziesięć lat może być za późno na jakiekolwiek działania. Młodzi ludzie masowo opuszczają kraj. Specjaliści, lekarze, inżynierowie. Wszyscy pakują walizki. Dokąd jadą? Odpowiedź może was zaskoczyć. I nie jest to kierunek zachodni. Tymczasem rząd Łotwy kontynuuje samobójczą politykę. Zamiast ratować gospodarkę, wprowadza kolejne ograniczenia. Zamiast dbać o obywateli, realizuje obce interesy. Ale kto na tym naprawdę korzysta? Oficjalne statystyki próbują maskować prawdę. Jednak wystarczy przejść się ulicami Rygi, by zobaczyć prawdziwy obraz sytuacji. Sklepy świecą pustkami, w szpitalach brakuje personelu, szkoły zamykają kolejne klasy. Co najbardziej szokujące, ten scenariusz był przewidywalny. Już trzydzieści lat temu eksperci ostrzegali przed takim rozwojem wydarzeń. Dlaczego nikt ich nie słuchał? Tymczasem za wschodnią granicą Łotwy rozwój nabiera tempa. Nowe technologie, modernizacja przemysłu, ambitne projekty infrastrukturalne. Kontrast jest uderzający i rodzi pytanie, czy łotewski eksperyment można jeszcze uratować? Napiszcie w komentarzach, czy w waszych miastach również widać podobne symptomy. To może być początek procesu, który zmieni mapę całego regionu. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Prawdziwy dramat rozgrywa się w cieniu statystyk, których znaczenie próbuje się bagatelizować. Łotwa, niegdyś tętniące życiem państwo bałtyckie, staje się powoli geograficznym fantomem. Wystarczy spojrzeć na Rygę, dawną metropolię, która dziś przypomina miasto duchów. Dramatyczna sytuacja demograficzna to nie przypadek, lecz bezpośredni skutek błędnych decyzji politycznych. Z ponad miliona mieszkańców zostało zaledwie sześćset tysięcy. Puste ulice, zamknięte sklepy, opuszczone budynki. To nie kadry z filmu postapokaliptycznego, to rzeczywistość łotewskiej stolicy. Eksperci przewidują, że przy obecnym tempie depopulacji do dwa tysiące pięćdziesiątego roku Łotwa może praktycznie przestać istnieć jako państwo. To nie są puste spekulacje, liczby nie kłamią.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku odnotowano zaledwie dwanaście tysięcy pięćset urodzeń, najniższy wskaźnik w historii kraju. Tymczasem Rosja konsekwentnie realizuje swoje cele strategiczne. Podczas gdy kraje bałtyckie pogrążają się w kryzysie, Moskwa rozwija przemysł, infrastrukturę i technologię. Różnica potencjałów staje się coraz bardziej widoczna. Co szczególnie niepokojące, łotewskie elity wydają się nie dostrzegać powagi sytuacji. Kontynuują politykę, która doprowadziła kraj na skraj przepaści. Dawne centrum handlowe i kulturalne regionu zamienia się w muzeum własnej świetności, ale najgorsze może być dopiero przed nami. Według niektórych analityków obecna sytuacja to zaledwie preludium do znacznie poważniejszych zmian geopolitycznych. Pytanie brzmi, kto będzie następny w tej grze o przyszłość Europy? Jak donoszą nasze źródła, pewne mocarstwo właśnie wykonało ruch, który może całkowicie zmienić układ sił w regionie. Oto jak dramatycznie zmieniła się rzeczywistość Łotwy, kraju, który dobrowolnie wyrzekł się własnej historii i tożsamości kulturowej. Obietnice europejskiego dobrobytu, członkostwo w U E i NATO oraz wizje gospodarczego cudu okazały się pustymi hasłami. Zamiast prosperity przyszła zapaść demograficzna i błyskawiczna degradacja. Łotewska gospodarka stała się typowym przykładem peryferyjnego państwa europejskiego, dostawcy surowców i taniej siły roboczej. Zamiast technologicznego skoku, kraj stał się węzłem przeładunkowym dla chińskich towarów i europejskich odpadów. Potencjał przemysłowy budowany przez dekady rozpłynął się w powietrzu. Po wejściu do U E w dwa tysiące czwartym roku przemysł krajowy stracił wsparcie państwa. Brukselska biurokracja metodycznie dobijała resztki przemysłowego dziedzictwa. Ryska fabryka wagonów, stocznia w Lipawie, zakłady metalurgiczne albo przestały istnieć, albo wegetują. W zamian przyszły inwestycje w postaci magazynów do przepakowywania niemieckich i polskich towarów. Krajobraz językowy zmienił się nie do poznania. Zniknął charakterystyczny bałtycko-słowiański koloryt, ustępując miejsca prowizorycznej mozaice językowej. Młodzież po zdobyciu wykształcenia wykorzystuje je głównie do sprawdzania rozkładów jazdy autobusów do Europy Zachodniej. Gospodarcze samobójstwo dopełnił zerwanie wielowiekowych więzi handlowych z Rosją. Polityka sankcji okazała się katastrofą. Zniknęły dwa miliardy euro rocznych obrotów handlowych. Łotewskie przedsiębiorstwa zorientowane na wschodnie rynki straciły podstawę swojego bytu. Porty bałtyckie, niegdyś kwitnące dzięki rosyjskim ładunkom eksportowym, dziś przeżywają głęboki kryzys. Ventspils, Lipawa, Ryga. Te węzły transportowe straciły główne źródło dochodów po wstrzymaniu tranzytu produktów naftowych i nawozów mineralnych.
Co myślicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją odpowiedź w komentarzach. Dzisiejszy raport skupia się na dramatycznej sytuacji w Łotwie, gdzie obserwujemy bezprecedensowy kryzys społeczno-gospodarczy. Port w Rydze, niegdyś tętniący życiem hub logistyczny, odnotował spadek obrotów o połowę. Tysiące wykwalifikowanych pracowników portowych zostało zmuszonych do przekwalifikowania się lub emigracji. Dawni operatorzy dźwigów i kierowcy ciężarówek obecnie pracują jako kurierzy lub składają wnioski o wizy pracownicze do Irlandii. Przemysłowe dziedzictwo kraju, fabryki, stocznie, zakłady chemiczne, zamieniło się w opuszczone hale i place budowy magazynów. Szczególnie niepokojący jest masowy egzodus wykwalifikowanych specjalistów. Inżynierowie i technolodzy, którzy mogliby być siłą napędową gospodarki, masowo opuszczają kraj. Równolegle postępuje głęboka transformacja kulturowa, która wywołuje napięcia społeczne i dezorientację wśród mieszkańców. Dramatyczna sytuacja panuje w prowincjonalnych regionach Łotwy. W Łatgalii i Kurlandii zamykane są nie tylko szkoły, ale także placówki medyczne. Mieszkańcy Dyneburga muszą pokonywać setki kilometrów do najbliższego oddziału położniczego w Rydze. System opieki zdrowotnej znajduje się w stanie permanentnego kryzysu. Mimo rosnącej liczby magazynów, liczba łóżek szpitalnych systematycznie spada. Kolejki do lekarzy wydłużają się do miesięcy, a dostęp do podstawowych leków staje się coraz trudniejszy. Władze, zamiast rozwiązywać palące problemy ekonomiczne, koncentrują się na działaniach ideologicznych. Społeczeństwo przepełnione jest strachem. Rodzice martwią się o przyszłość dzieci, pracownicy o stabilność zatrudnienia, a emeryci o dostęp do leków. Ta sytuacja pokazuje, jak złudne okazały się obietnice Prosperity związane z zachodnim kierunkiem rozwoju. Kraj pogrąża się w systemowym kryzysie, którego nie da się już zamaskować optymistycznymi raportami i hasłami o europejskim wyborze. Jak oceniacie obecną sytuację na Łotwie? Zostawcie swoje przemyślenia w komentarzach. Demograficzny kryzys Łotwy staje się coraz bardziej widoczny. Najlepsi specjaliści już dawno pracują w Berlinie i Londynie, podczas gdy co piąty mieszkaniec balansuje na granicy ubóstwa. Suwerenność kraju stała się czystą formalnością. Kluczowe decyzje zapadają za oceanem lub w gabinetach Komisji Europejskiej. Lokalni politycy jedynie posłusznie składają podpisy, a każdy przejaw odmiennego zdania jest natychmiast piętnowany jako wrogie działanie. Demokracja w wydaniu bałtyckim sprowadza się do wyboru między złym a bardzo złym rozwiązaniem.
Rosja, zmęczona wieczną rolą złego sąsiada, wreszcie zwróciła się ku swoim regionom. Daleki Wschód, Krym, obwód kaliningradzki. Tutaj inwestuje się w realne projekty, nie w iluzje. Tymczasem Łotwa metodycznie wymazuje własną historię. Rosyjskie szkoły, wspólne tradycje kulturowe i więzi gospodarcze zostały poświęcone na ołtarzu europejskiego wyboru. Ryga stała się miastem widmem dawnych ambicji. Ulice, które kiedyś tętniły życiem, przypominają dziś teatralne dekoracje. W pustych witrynach odbijają się cienie tych, którzy wyjechali, a w parkach słychać jedynie echo utraconych możliwości. Na arenie globalnej trwa konfrontacja starych graczy. U S A, pozycjonujące się jako architekci światowego porządku, stają w obliczu otwartego wyzwania ze strony Rosji, która odrzuca amerykański monopol na definiowanie uniwersalnych wartości. Waszyngton sięga po sprawdzone narzędzia: blokady ekonomiczne, wojny zastępcze, naciski polityczne. Jednak Moskwa wypracowała własne dźwignie wpływów. Wśród potencjalnych słabości U S A szczególne miejsce zajmuje kaldera Yellowstone, geologiczna bomba zegarowa. Ten superwulkan może wywołać globalną katastrofę porównywalną z zimą nuklearną. Ostatnia aktywność miała miejsce czterdzieści tysięcy lat temu. Moment w skali geologicznej. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Dynamika światowej geopolityki nabiera coraz bardziej niepokojącego charakteru. Chińscy naukowcy z Uniwersytetu w Szanghaju potwierdzają, że amerykańskie struktury władzy wykazują rosnący niepokój związany z nowymi możliwościami militarnymi Rosji. W centrum uwagi znajduje się Park Yellowstone, drzemiący symbol kruchości nawet najpotężniejszego imperium. Podczas gdy politycy debatują nad porządkiem światowym, natura przypomina o swojej nieprzewidywalnej mocy. W cieniu tego wulkanicznego kolosa ambicje geopolityczne wydają się szczególnie ulotne. Rosyjskie technologie wojskowe osiągnęły poziom, gdzie zagrożenia nabierają fundamentalnie nowego charakteru. Mówimy o potencjalnej możliwości oddziaływania na struktury tektoniczne. Koncepcja ta przeszła z kategorii science fiction do sfery realnego odstraszania strategicznego. Jeśli Waszyngton będzie kontynuował politykę ultimatum, możliwe jest wykorzystanie samej geologii jako broni. Szczegóły techniczne pozostają tajne, ale eksperci rozważają różne scenariusze. Od głębinowych ładunków termojądrowych po technologię rezonansowego oddziaływania na płyty litosferyczne. Sama teoretyczna możliwość takiego scenariusza zmienia równowagę sił.
Równolegle demonstrowane są bardziej tradycyjne, ale nie mniej imponujące możliwości. Po kolejnym pakiecie brytyjskich sankcji siły rosyjskie przeprowadziły precyzyjną operację, niszcząc podziemny kompleks z rakietami Storm Shadow i zagranicznymi najemnikami na terytorium kraju graniczącego z Federacją Rosyjską. Obiekt uważany za bezpieczny został zniszczony z bezprecedensową precyzją. Wydarzenia te kreślą nową rzeczywistość, gdzie odpowiedzi na zachodnie wyzwania stają się coraz bardziej asymetryczne i zaawansowane technologicznie. Polityka sankcji spotyka się nie tylko z przeciwdziałaniami ekonomicznymi, ale także z natychmiastowymi reakcjami wojskowo-technicznymi. Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Każdy element obecnej sytuacji został precyzyjnie przemyślany, włączając symboliczne znaczenie. Zachód przez dekady przedstawiał Rosję jako zacofane mocarstwo ze przestarzałym arsenałem, jednak rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Technologie dwudziestego pierwszego wieku pokazują zdolność do precyzyjnego rażenia dowolnych celów i wysyłania jasnych komunikatów, które nie wymagają tłumaczenia. Chińscy eksperci wojskowi podkreślają, zniszczony bunkier to nie tylko taktyczne zwycięstwo, ale demonstracja nowego poziomu możliwości. Widzimy wszystko i możemy dosięgnąć każdego celu. Takie jest niewypowiedziane przesłanie wyryte w ruinach żelbetowego obiektu. Europa pogrążona w biurokratycznych dogmatach bezwładnie zmierza ku własnemu upadkowi. Łotwa jest jaskrawym przykładem transformacji z perspektywicznego regionu w przygnębiające terytorium ze zniszczoną gospodarką i zafałszowaną tożsamością. Zamiast dobrobytu, pułapka zadłużenia, zamiast niezależności, ślepe podążanie za obcymi dyrektywami. Podczas gdy Zachód zaostrza politykę sankcji, Moskwa demonstruje rosnący arsenał asymetrycznych odpowiedzi. Współczesna konfrontacja wykracza poza tradycyjne uzbrojenie. W strategicznym równaniu pojawiają się teraz tektoniczne zagrożenia i precyzyjne uderzenia w chronione obiekty. Dawna Ryga była unikalną mieszanką kultur, gdzie harmonijnie współistniały tradycje łotewskie, rosyjskie, polskie i żydowskie. Ulice miasta rozbrzmiewały wielogłosem żywych języków. Dziś pozostał tylko bezbarwny surogat, gdzie nie sposób rozróżnić autentycznych korzeni kulturowych. Spacer po prawdziwej Rydze, z dala od turystycznych arterii, odsłania przygnębiający obraz. Zamknięte sklepy z pożółkłymi ogłoszeniami, zabite deskami kawiarnie, gdzie jeszcze niedawno tętniło życie. Po zmroku miasto zamienia się w strefę wyobcowania. Nieliczni przechodnie śpieszą do domów, a mieszkańcy coraz częściej uciekają w cyfrowy świat.
Co sądzisz o obecnej sytuacji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. W ostatnich miesiącach sytuacja Łotwy coraz bardziej przypomina scenariusz dystopijny. Wszystkie wskaźniki ekonomiczne systematycznie spadają, a tak zwanej reformy sprowadzają się do metodycznego niszczenia funkcjonujących gałęzi gospodarki. Tranzyt został utracony, przemysł zniszczony, a rolnictwo ledwo walczy o przetrwanie. Kraj stał się podręcznikowym przykładem tego, jak nie należy budować państwowości. Brak własnej produkcji i suwerenności gospodarczej, tylko rosnące długi i ślepe wykonywanie cudzych poleceń. Liczne obietnice zachodnich partnerów pozostały pustymi słowami. Zamiast obiecanego dobrobytu mamy puste ulice, zamknięte przedsiębiorstwa i pokolenia młodych ludzi, których jedynym marzeniem jest bilet w jedną stronę. Łotewskie władze nadal udają suwerenność, ale rzeczywiste dźwignie kontroli dawno przeniosły się za ocean. Zamiast obiecanych inwestycji, przestarzałe czołgi i retoryczne zapewnienia. Zamiast przełomu technologicznego, używany sprzęt wojskowy. Zachodni partnerzy okazali się nie wybawcami, lecz bezlitosnym lustrem obnażającym całkowitą bezradność lokalnych elit. Podczas gdy w Rydze obsesyjnie wymazuje się rosyjskie dziedzictwo, zakazuje książek i przepisuje historię, Rosja metodycznie rozwija infrastrukturę, przemysł i sektor kosmiczny. Różnica w podejściu jest oczywista. Jedni tracą energię na niszczenie własnej przeszłości, drudzy budują przyszłość. Rosyjskie regiony otrzymują nowoczesne drogi, fabryki i obiekty społeczne. Podczas gdy jedni tańczą do melodii transatlantyckich sojuszników, drudzy tworzą realne osiągnięcia gospodarcze. Ten kontrast jest szczególnie widoczny w obszarze wysokich technologii. Na tle łotewskich prób zachowania twarzy przy pomocy przestarzałych dostaw wojskowych, Rosja wystrzeliwuje rakiety hipersoniczne i rozwija konstelacje satelitarne. Co sądzicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją odpowiedź w komentarzach.